Siemaneczko widzowie, to ja Ludek i dzisiaj gramy cały czas w Block Dasha. Przykład dwa na dwa. No okej, dwa na dwa. I, i wpadajcie oczywiście na Polonstyle, kupujcie też koszulki i bluzy, maskotki, bo za niedługo już będzie maskotka Mai i za niedługo jeszcze i jest jeszcze nowa koszuleczka na Polonstyle. Więc kupujcie rzeczy, naprawdę jest ich masa i naprawdę kupujcie, bo, bo to są rzeczy, które warto kupować. A my gramy. A, wygraliśmy. Okej. Okej, okej. Powiem tak. Czemu nic nie mówię? No bo chcę się skupić. A czemu chcę się skupić? Żeby wygrać. O, o. Okej. Psa. Okej. Okej, jest git, jest git. Co ty zrobiłeś, no? Młody. Co? Przecież ja nic nie zrobiłem, nie? Przecież chciałem slajdować. Okej, widzowie. My ogarniemy to. Bo mamy do zabrania to. Coś fajnego. Fajnego. Okej, widzowie. Mm, gramy. No co? Okej. Gramy. I oczywiście w Block Dasha. A nie, w Graffiti Gravity. Ale sobie też potem pogramy, ale miało być cały czas Block Dash cały czas, ale okej. Jest taki Block Dash. Tak się bawimy. Okej. Tak się bawimy. Nie no. A tu się chyba nie da robić zakazanych trików. A no właśnie, właśnie.
O. O nie. Nie, no ja was proszę. Przecież ja nawet tego nie dotknąłem, nie? Sami widzieliście. Nie, a. Przecież ja mam komplet. Przecież ja mam... Ja mam... Tu na tym pasie? Mam komplet. To dlaczego ja się martwię, nie? Dobra, gramy. Przecież ja jestem zieloniasty, nie? Okej, normal. A, blok dash nieskończony, okej. Rozumiem. A. Aha, okej. Git. Jest git. Jest git. Okej, widzowie. Sobie tak robimy. I hopsa. A nie, nie udało się, okej. Rozumiem. Hopsa. Ho. Tralalelo, tralala. Okej. Udało się. Jestem giga sigmą. Jeśli o to chodzi. Aha, nie udało się teraz. Byłem skupiony. Aha, znowu. A, i znowu, okej. No bo nie jestem skupiony. Co ty robisz? Nie, no ja was proszę. To, to, to już na serio ja was proszę. Przecież sami widzieliście, że rozbiłem to. Okej, gramy. Nie no, znowu blok dash niesądzony, to ja nie wierzę. Ja nie wierzę widzowie. Nie wierzę w to. Okej, widzowie. <laughs> Co ja robię? Jestem chyba głupi. Dobra. Żartuję. Tralalelo, tralala. Bombardillo, krokodillo. Aha. A, okej. Aha, siema. Siema, bombardillo, krokodilo. Chuj, rozumiem.
Nie. Nie. Okej. Znowu dobra. Halo. Ej, no co ty robisz? Nie, no ja chciałem slajdować. Ale potrzebuję skoku. To też jest Block Dash, prawda? Przecież to Block Dash Rules. To chyba... Nie, bo to jest... A, to jest randomowka. Mhm. Okej. Gramy w Żadnego Block Dasha gramy. Jeszcze będzie piosenka Platka Pizka Mango. I chuj, ja. Tralalelo, tralala. Sorry, że był przecinek. Sorry. Wow. Nie. A, to tak łatwo i tak szybko. Co? Nie rozumiem kogoś, nie? On jest poprany chyba i głupi, jak Bolo. Ale Lolo to nie. I też jak Nubek. Dobra, no zagramy. Dobra, w Block Dasha. Nie ma co, gramy w Block Dasha zawsze. Zawsze, widzowie.